Hej, witajcie! Dziś Was witam z hotelu Beyond the Blue Horizon Resort. To jest hotel, który się znajduje na wyspie Koh Phangan. Hotel jest trzygwiazdkowy i pokażę Wam tutaj, jak wygląda ten kompleks domków. Sam hotel jest złożony z kilku domków, nie wiem, może tu jest 8-10 takich domków bungalowów. Każdy jest dwuosobowy, z widokiem lepszym bądź gorszym na morze. Każdy ma swój taras. Jest bardzo ładna łazienka, oddzielony prysznic i oddzielona toaleta. Część również do robienia makijażu z lustrem. Co prawda jest troszeczkę ciemno, ale jest okienko, które można sobie odsłonić, żeby było nam troszeczkę jaśniej. Część, można powiedzieć, mieszkalna naszego domku to stanowi duże łóżko. Mamy również do dyspozycji lodówkę. Są też codziennie dostarczana jest butelkowana woda, kawa, herbata. Czajniczek mamy własny, więc możemy sobie zrobić zawsze rano jakąś kawkę, herbatkę. Jeżeli chodzi o resztę wyposażenia tego kompleksu, to mamy do dyspozycji bar. Bardzo piękny bar z leżakami i z basenem, który wychodzi centralnie, bezpośrednio na morze. Możemy sobie siedzieć w basenie albo siedzieć na leżaku i oglądać piękny błękit tutaj zatoki tajlandzkiej. Bardzo dobre jedzenie w barze, bardzo dobre drinki. Takie krewetki w tempurze kosztują 200 baht, czyli 20 zł. Bardzo polecam, 10 sztuk, takie duże, fajne krewetki. Osoby, które przyjadą do tego hotelu, muszą się pogodzić z tym, że tutaj całe Koh Phangan jest takie górzyste. Góra, dół, góra, dół. I tutaj również do tego hotelu trzeba wejść pod górę, a później trzeba zejść ostro, ostro, ostro na dół. Również plaża. Plaża w ciągu dnia jest zabierana przez morze. To morze oddala się dopiero tak mniej więcej koło godziny 16 i wtedy jest kawałek plaży. Więc jeżeli ktoś by chciał, szuka jakiegoś hotelu, gdzie będzie miał wyjście na plażę, no to jednak to nie jest. To jest takie miejsce, gdzie można sobie odpocząć, zacisznie, podziwiać piękne widoki, leżeć nad basenem, a po południu wieczorami robić piękne, fajne, romantyczne spacery.
Podsumowując, hotel Beyond the Blue Horizon, znajdujący się na wyspie Koh Phangan, jest to hotel trzygwiazdkowy, kompleks bungalowów. Oczywiście rezerwacji można dokonać przez serwis agoda.com, tak jak ja robiłem. Doba kosztuje tutaj około 145-150 zł, w zależności od tego, jaki standard domku i z jakim widokiem, czy na morze, czy na ogród. I co, ja osobiście jestem zadowolony z tego hotelu, z tego domku i naprawdę mogę bardzo mocno polecić to miejsce. Tak więc co, trzymajcie się ciepło, cześć, cześć, cześć.